Herr, hilf uns, auf dich zu vertrauen und nicht auf die Reichtümer dieser Welt. Gib uns Weisheit, damit wir die Segnungen verwalten, die du für uns bereitet hast. Sie stärkt unser Herz, läutert unseren Geist und leitet unsere Schritte, während wir im Glauben wandeln. Wir wissen, dass du in deinem perfekten Timing sorgen wirst und wir sind dankbar für den Zweck, den du in unsere Herzen gelegt hast. Im Namen Jesu beten wir. Amen. Melden Sie sich an, um weiterhin Worte zu erhalten, die Ihre spirituelle Reise stärken. Du bist nicht allein. Gott hat die Kontrolle. Und das Beste kommt noch. Nawet w niedostatku nie jesteś sam. Jesteś kształtowany, aby zaufać temu, który jest właścicielem świata. Wreszcie Bóg również wystawia twoje serce na próbę, sprawdzając jego integralność. Czasami trudności finansowe są sprawdzianem twoich prawdziwych motywów. Pieniądze ujawniają charakter człowieka. Czy starasz się służyć Bogu, czy szukasz bogactwa? W Ewangelii Mateusza sześć dwadzieścia cztery Jezus mówi, że nikt nie może dwom panom służyć. Albo jednego będziecie nienawidzić, a drugiego miłować będziecie, albo jednemu będziecie oddani i drugim gardzić. Walka finansowa jest okazją dla Boga, aby oczyścić twoje motywy, usunąć dumę, pewność siebie i chciwość, które mogą nas łatwo usidlić. Chcę wiedzieć, że kiedy nadejdzie dobrobyt, jego serce będzie czyste, a jego motywy będą prawe. On chce mieć pewność, że wykorzystasz swoje finansowe błogosławieństwa, aby wypełnić jego cel, a nie dla własnej chwały. Bóg oczyszcza waszą uczciwość w tym czasie, abyście nie byli skorumpowani, gdy nadejdzie bogactwo, ale mogli je używać, aby błogosławić innych i rozszerzać Jego królestwo. Pamiętaj, walka nie jest karą, ale przygotowaniem. Wciąż jesteś kształtowany, aby być wystarczająco dojrzałym, aby poradzić sobie z bogactwem, które Bóg ma dla ciebie. Spójrzmy prawdzie w oczy. Wielu z was nie cieszy się teraz dobrobytem finansowym, ponieważ nie jesteście jeszcze wystarczająco dojrzali duchowo, aby poradzić sobie z błogosławieństwami, jakie może przynieść bogactwo. Duchowa dojrzałość musi poprzedzić materialne błogosławieństwa. Bóg w swojej nieskończonej mądrości kształtuje cię do tej dojrzałości. Pamiętaj, że bogactwo może być błogosławieństwem, ale może być również destrukcyjne, jeśli nie masz charakteru, aby odpowiednio nim zarządzać.
Pomyśl o przypowieści o synu marnotrawnym z Ewangelii Łukasza piętnaście, jeden, trzydzieści dwa. Zawczasu poprosił o swoje dziedzictwo i co się stało? Zmarnował ją. Niedojrzałość prowadzi do marnotrawstwa błogosławieństw. W ten sam sposób Bóg może powstrzymywać obfitość finansową w tym okresie, ponieważ udoskonala twój charakter, uczy cię pokory, odpowiedzialności i mądrości. Chcę mieć pewność, że kiedy nadejdzie dobrobyt, będziecie w stanie właściwie nim zarządzać i wykorzystać go dla Królestwa Bożego. Jesteście przygotowywani, aby być kanałem błogosławieństw, a nie tylko ich odbiorcą. Zwłoka nie jest zaprzeczeniem, jest boskim przygotowaniem. Bóg przygotowuje cię na coś większego, ale nie uwolni tych błogosławieństw, dopóki nie będzie wiedział, że potrafisz sobie z nimi obchodzić w sposób odpowiedzialny. Pozwólcie, że zabiorę was na duchowe pole bitwy. Niektórzy z was zmagają się z problemami finansowymi nie dlatego, że coś nawaliliście, ale dlatego, że jesteście dokładnie tym, do czego Bóg was powołał. Twoja walka finansowa może być bezpośrednią konsekwencją twojej duchowości. Wróg zna twój potencjał aż za dobrze i obawia się wpływu, jaki wywrzesz, gdy będziesz wolny finansowo. On wie, że dzięki zasobom posuniesz naprzód Królestwo Boże, pobłogosławisz innych i złamiesz pokoleniowe klątwy. I co on robi? Podnosi bariery, tworzy przeszkody i próbuje uniemożliwić ci dostęp do niezbędnych zasobów. Ale posłuchajcie mnie uważnie. Ta walka nie oznacza porażki. Jest dowodem jej znaczenia. Kiedy jesteś atakowany finansowo, często dzieje się tak dlatego, że wróg boi się tego, co zrobisz, gdy będziesz miał zasoby, które Bóg dla ciebie przygotował. W liście do Efezjan sześć dwanaście Biblia przypomina nam, że nasza walka nie toczy się przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko złym siłom duchowym na wysokościach. Walka, którą toczysz, jest duchowa, a nie naturalna. Ale dobra wiadomość jest taka, że nie jesteś sam w tej walce. Bóg jest z wami, a wasze zwycięstwo jest już zapewnione w Jezusie Chrystusie. Przejdziesz przez ten okres, a kiedy to zrobisz, twoja podróż przygotowań będzie potężnym świadectwem Bożego zaopatrzenia. Twoja trudna sytuacja finansowa nie jest oznaką kary, ale tego, że jesteś przygotowywany na coś większego. Pomyśl o Dawidzie, który pasł owce na pustyni, zanim został królem, lub o Józefie, który przeszedł przez więzienie, zanim dotarł do pałacu.
Twój okres trudności finansowych przygotowuje cię na to, co Bóg ma dla ciebie. Nie pogardzajcie tym czasem, bo to właśnie w tych momentach kryzysu finansowego buduje się waszą odporność, testuje się waszą wiarę i kształtuje waszą duchową wizję. Jak czytamy w liście do Rzymian piątym od trzeciego do czwartego, chlubimy się uciskami, wiedząc, że ucisk rodzi wytrwałość. Wytrwałość – doświadczenie i doświadczenie – nadzieja. To jest twój sezon wegetacyjny. Bóg chce cię również chronić przed niebezpieczeństwami, jakie może przynieść bogactwo. W Księdze Przysłów szesnaście osiemnaście czytamy, że pycha poprzedza zgubę, a duch wyniosłości upadek. Bóg zna pokusy, które wiążą się z bogactwem. Wie, że bogactwo może uwieść nawet najsilniejszych, prowadząc ich do pychy, chciwości i utraty koncentracji na tym, co naprawdę ważne. Dlatego w swoim miłosierdziu może On wstrzymywać obfitość finansową, dopóki twój duch nie zostanie wystarczająco wzmocniony, aby udźwignąć ten ciężar, nie tracąc przy tym koncentracji na królestwie. Pieniądze mają to do siebie, że nas okłamują, sprawiając, że wierzymy, że jesteśmy samowystarczalni, że nie potrzebujemy już Boga. A wraz z tym bogactwo może odciągnąć nawet wybranych od ich boskiego celu, prowadząc ich do życia w materializmie. Dlatego Bóg w swojej mądrości może mówić: jeszcze nie jest czas. On cię chroni, dopóki nie osiągniesz duchowej dojrzałości na tyle, by poradzić sobie z bogactwem, nie tracąc przy tym swojej duszy. Czasami trudności finansowe są Bożym sposobem na przekierowanie twojej uwagi. Sukces w Królestwie Bożym nie jest mierzony stanem twojego konta bankowego, ale głębią twojego duchowego zestrojenia z Nim. Wielu z was boryka się z trudnościami finansowymi, ponieważ Bóg przemienia wasze spojrzenie, wyprowadza was z nieustannej pogoni za bogactwem materialnym i kieruje wasz wzrok ku temu, co wieczne, ku temu, co naprawdę się liczy. Trudności finansowe mogą być Bożym sposobem na przypomnienie ci, że życie nie polega na gromadzeniu dóbr, ale na dążeniu do wiecznego celu. Jak mówi nam list do Kolosan trzy dwa, skupiaj swój umysł na tym, co w górze, a nie na tym, co na ziemi. Bóg wykorzystuje chwilę kłopotów, aby oczyścić twój wzrok, usuwając rozproszenia i sprawiając, że skupiasz się na wyższym powołaniu, które ma dla twojego życia.
Na koniec pragnę przypomnieć wam o czymś ważnym. Drodzy wybrani, walka finansowa może być wykorzystana przez Boga, aby zmiękczyć wasze serce i sprawić, że staniecie się bardziej współczujący. Bóg pozwala ci przejść przez te okresy niedostatku, abyś mógł rozwinąć empatię dla innych, którzy również zmagają się z problemami. W drugim liście do Koryntian, pierwszej Biblii, mówi, że Bóg pociesza nas we wszystkich naszych cierpieniach, abyśmy mogli pocieszać innych tą samą pociechą, którą otrzymujemy od Niego. Kiedy przejdziesz przez ten sezon trudności finansowych, zrozumiesz jak nikt inny ciężar niezapłaconych rachunków, stres związany z przetrwaniem i niepokój o to, jak utrzymasz się pod koniec miesiąca. I to właśnie w tej drodze Bóg ukształtuje twoje serce. Kiedy nadejdzie dobrobyt, nie będziesz gromadził dóbr dla siebie, ale będziesz się nimi dzielił z innymi. Staniesz się naczyniem Bożej miłości, wylejąc Jego zaopatrzenie w życie tych, którzy wciąż znajdują się w okresie niedostatku. Nie gardź swoją walką, ponieważ Bóg używa jej, aby wzbudzić w tobie serce hojności i współczucia. Pozwólcie, że opowiem wam o cyklach, które Bóg przerywa w waszym życiu. Niektórzy z was borykają się z trudnościami finansowymi, ponieważ Bóg wybrał was, abyście przełamali pokoleniowe przekleństwa ubóstwa i niedostatku, które nękają wasze rodziny od wielu pokoleń. List do Galacjan trzy trzynaście uczy nas, że Chrystus uwolnił nas od przekleństwa prawa. Ale czasami, aby pozbyć się wzorców z naszej przeszłości, musimy stawić czoła tym samym bitwom, do których zwycięstwa zostaliśmy powołani. Zmagania, z którymi się zmagasz, dotyczą nie tylko twojego życia, ale także życia twoich dzieci, wnuków i przyszłych pokoleń. Bóg wybrał cię, abyś zerwał łańcuchy złego zarządzania finansami, długów i ubóstwa, które naznaczyły twoją rodzinę. Ale zanim będziesz mógł stać się liderem, musisz przejść przez te trudności, przewyższając siebie finansowo już teraz. Wiedz, że budujesz dziedzictwo. Kładziesz fundament finansowej mądrości, wiary i zarządzania, które będą błogosławić przyszłe pokolenia. W protitłowym liście Piotra jeden do sześciu siedem czytamy: Chociaż od niedawna przechodzicie przez różne próby, radujcie się, bo mają one jeden cel, aby prawdziwość wiary waszej, która jest cenniejsza niż złoto, została wypróbowana i przyniosła chwałę, chwałę i cześć, gdy Jezus Chrystus zostanie objawiony. Trudności finansowe mogą sprawić, że spojrzymy na to, co naprawdę ważne, oczyszczając naszą wiarę. Wypalają pychę, materializm i zależność od ziemskich rzeczy, pozostawiając wiarę cenniejszą niż złoto.
Kiedy nie masz tego, czego chcesz, jesteś zmuszony polegać na Bogu jako swoim jedynym źródle. Kiedy nie masz bogactwa, uczysz się, że On jest twoim żywicielem i żywicielem. To właśnie w ogniu trudności finansowych twoja wiara staje się silniejsza. Twoja zależność od Boga pogłębia się, a twoja duchowa wizja wyostrza się. Pozwólcie, że powiem wam coś ważnego. Bóg nigdy nie przychodzi wcześnie ani późno. Przybywa we właściwym czasie. W Księdze Kaznodziei Salomona trzy jedenaście czytamy, że wszystko ma swoje piękno we właściwym czasie. Czasami możesz mieć wrażenie, że obfitość powinna już nadejść, ale Bóg mówi: poczekaj. Nie chodzi o to, ile masz pieniędzy, ale o odpowiedni moment. Często Bóg zwleka z otrzymaniem błogosławieństw finansowych, ponieważ działa za kulisami, organizując wszystko doskonale dla twojego dobra. W Księdze Habakuka dwa trzy czytamy: Widzenie czeka na właściwy czas, a choćby zwlekało, czekajcie, bo na pewno się wypełni. Jeśli doświadczasz trudności finansowych, może to nie być spowodowane tym, że nie jesteś poza Bożym planem, ale dlatego, że wciąż czekasz na wypełnienie się Bożego czasu. Bóg uczy niektórych z was, aby żyli wiarą, a nie pozorami. W drugim liście do Koryntian pięć siedem czytamy: Żyjemy wiarą, a nie widzeniem. W świecie, w którym sukces mierzy się widzialnym bogactwem, Bóg wzywa swoich wybranych, aby żyli inaczej, ufając w to, czego nie widać. On chce, abyście wierzyli w to postanowienie nawet wtedy, gdy wasze konto bankowe jest na minusie i abyście deklarowali Jego dobroć nawet wtedy, gdy rachunki nie są płacone. Walka finansowa wyrywa nas z fałszywego bezpieczeństwa, zmuszając nas do ufania temu, czego nie możemy zobaczyć, ale wiedząc, że Bóg ma nad tym kontrolę. Łatwo jest mieć wiarę, kiedy mamy pieniądze, ale czy możemy Mu zaufać, skoro nie mamy nic? W liście do Hebrajczyków jedenaście jeden czytamy: A wiara jest zapewnieniem tego, czego się spodziewamy i dowodem tego, czego nie widzimy. Bóg wykorzystuje trudności finansowe, aby nauczyć nas ufać Mu głębiej, tak aby nasza wiara się nie zachwiała, nawet gdy trudności się nasilają. Bądźmy szczerzy. Niektórzy z was borykają się z trudnościami finansowymi, ponieważ w przeszłości nie zarządzaliście dobrze zasobami, które dał wam Bóg.
Tak, może to być niewygodne, ale mówię to z miłością. Były chwile, kiedy Bóg cię błogosławił, ale nie byłeś dobrym szafarzem tych błogosławieństw. Być może wydałeś pieniądze lekkomyślnie, nie udało ci się oszczędzać lub zignorowałeś Ducha Świętego przy podejmowaniu decyzji finansowych. Teraz przechodzisz przez fazę niedostatku. Nie dlatego, że Bóg chce cię ukarać, ale dlatego, że uczy cię lekcji szafarstwa. Ewangelia Łukasza szesnaście dziesięć przypomina nam, że kto jest wierny w małym, będzie też wierny w wielu. Twoje trudności finansowe mogą być dla Boga sposobem, w jaki nauczy cię radzić sobie z tym, co masz, abyś mógł być wierny w nadchodzących błogosławieństwach. Jeśli zmagasz się z problemami finansowymi, zadaj sobie pytanie: czy jestem dobrym zarządcą tego, co Bóg już mi dał? To nie jest czas na rozpacz, ale na ocenę. Skupienie się i przygotowanie do mądrego udzielania przyszłych błogosławieństw. Wreszcie, jedną z największych lekcji, jakich możesz się nauczyć w czasie trudności finansowych, jest lekcja zadowolenia. W liście do Filipian cztery, jedenastego do trzynastego czytamy: Wiem, co to znaczy być w potrzebie i wiem, co to znaczy mieć obfitość. Nauczyłam się być zadowolona w każdej sytuacji, ponieważ wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. Bóg uczy cię, że prawdziwy pokój, radość i spełnienie nie pochodzą z bogactwa, ale z twojej relacji z Chrystusem. Bogactwo może być przemijające, ale zadowolenie w Chrystusie jest wieczne. Kiedy nauczysz się zadowalać tym, co Bóg ci daje, bez względu na twoją sytuację finansową, On pielęgnuje w tobie serce, które raduje się Jego obecnością i umysł, który znajduje spokój w Jego zaopatrzeniu, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Porozmawiajmy teraz o celu. Niektórzy z was doświadczają trudności finansowych, ponieważ Boży cel dla waszego życia wymaga od was, abyście przez jakiś czas przeszli przez ten okres ubóstwa. Słuchaj uważnie. To nie jest coś trwałego, ale jest konieczne. Być może Bóg powołał cię do misji, służby lub pracy, która nie przynosi natychmiastowych korzyści finansowych. W Ewangelii Mateusza sześć trzydzieści trzy Jezus przypomina nam: lecz szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a to wszystko będzie wam dane.
Jego celem mogą być misje, praca społeczna lub służba, w której nagrody są wieczne, ale niekoniecznie finansowe. Bóg przeprowadził cię przez ten okres ograniczeń, aby upewnić się, że twoje motywy są czyste, że twoje serce jest nastawione na Niego i że twoja wiara jest niezachwiana. Uczy cię, jak dążyć do celu bez względu na nagrodę finansową. W rzeczywistości ubóstwo, którego doświadczasz, może być właśnie środkiem, którego Bóg używa, aby udoskonalić twoją koncentrację i upewnić się, że szukasz Jego woli, a nie tylko bogactwa. Ten sezon służy jako przesłanie dla Jego postaci. To czas, aby sprawdzić swoją wierność powołaniu, nawet jeśli nie wiąże się to z wypłatą. Łatwo jest się skompromitować, gdy wszystko jest zaplanowane. Ale czy pozostaniesz zaangażowany, gdy zasoby będą ograniczone? Czy nadal będziesz mówił „tak, panie”, kiedy na koncie bankowym jest niskie? Czy będziesz nadal dążył do celu, gdy nagrody finansowe będą powoli nadchodzić? Bóg wykorzystuje ten czas, aby upewnić się, że twoje serce jest nastawione na Jego królestwo, a nie na sukces materialny. Kiedy przejdziesz tę próbę, kiedy twoje motywy będą czyste, a twoja wiara mocna, nadejdzie żniwo i będziesz błogosławiony ponad to, co możesz sobie wyobrazić. Błogosławieństwa spłyną w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Moi przyjaciele, nie jesteście finansowo spłukani, jesteście budowani duchowo. Bóg dostosowuje cię do swojego czasu. On uczy cię, jak żyć przez wiarę, doskonaląc twoje szafarstwo, pielęgnując zadowolenie w Chrystusie i upewniając się, że twoje motywy są w pełni zgodne z Jego boskim celem. Zaufaj procesowi, ponieważ jak przypomina nam list do Rzymian ósmy dwadzieścia osiem, wiemy bowiem, że Bóg współdziała we wszystkim dla dobra tych, którzy Go miłują, którzy według postanowienia Jego zostali powołani. Jesteście przygotowywani na większe rzeczy, a kiedy nadejdzie właściwy czas, pójdziesz w kierunku obfitości finansowej, nie tylko dla własnej korzyści, ale także po to, by wypełnić dzieło Królestwa, które Bóg ci powierzył. Teraz, z otwartym sercem i w duchu wiary zapraszam was do modlitwy z nami. Modlitwa Ojciec. Dziś stoimy przed Tobą, ufając w Twój doskonały plan. Być może zmagamy się z problemami, ale wiemy, że każde wyzwanie jest wykorzystywane, aby nas kształtować, wzmacniać i jeszcze bardziej zbliżać do Ciebie.
Panie, pomóż nam ufać Tobie, a nie bogactwom tego świata. Daj nam mądrość, abyśmy mogli udzielać błogosławieństw, które dla nas przygotowałeś. Wzmacnia nasze serca, oczyszcza naszego ducha i kieruje naszymi krokami, gdy idziemy z wiarą. Wiemy, że zatroszczysz się o to w swoim doskonałym czasie i jesteśmy wdzięczni za cel, który umieściłeś w naszych sercach. W imię Jezusa modlimy się. Amen. Zarejestruj się, aby nadal otrzymywać słowa, które wzmacniają Twoją duchową podróż. Nie jesteś sam. Bóg ma kontrolę, a najlepsze dopiero nadejdzie.